Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Tomcio Gracz, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 25, oczywiście na serii pierwszej. I w dzisiejszym odcinku, jak tu widzicie, na polu i po zestawie, zamiar mam dokończyć sobie tutaj uprawę. I jeżeli się uda, to w dalszej części odcinka na pewno sobie ale to mówię, jeżeli się uda, chciałbym zacząć sobie tutaj nawozy ogarniać na tym właśnie, na tych dwóch polach. Tak żeby już tutaj w kolejnym odcinku wpaść sobie z siewnikiem i zacząć tu bądź na polu numer 3 siać zboża. A myślę, że tu się uda właśnie no skończyć to pole, tutaj uprawę na tym polu i ogarnąć nawozy. Ale to też mówię, no zobaczę, jak tutaj się wyrobię czasowo z tą uprawą.
Jakoś tak sobie teraz wjadę. Tutaj. I teraz myślę się gdzieś tu przeciąć, żeby tutaj no, wiecie, troszkę ręce i nogi. O, jo, teraz tak sobie lepiej chyba przejeżdżam. Teraz nie wiem, czy z drugiej strony jechać do jednego przejazdu, czy na drugą stronę przejechać. Zaraz zresztą zobaczę, jak to wyjdzie. Jo. Aha. Albo też tak będę jeździć. Nie? O, jo. Tutaj dużo akurat mi nie zostało, widzowie. To w tej chwili jeszcze parę przejazdów.
Ale także myślę, że tutaj dzisiaj uda mi się jeszcze nawozy sypnąć. I myślę, kurczę, akurat mniej więcej teraz na środku się tutaj ustawiłem. Także w sumie by wyszło gdzieś 6 przejazdów. Tutaj uprawą. Ciekaw jestem, co tu mam na tym. Akurat nic, co by mnie interesowało. A czekajcie jeszcze, jak ja tutaj Niby to jedno, najstarsze sztuki bydła bym mógł sprzedawać, ale to może za miesiąc, może za dwa. Zobaczę też, jak to tutaj wyjdzie. Bo też bym chciał na tych sztukach jak najwięcej, wiecie, zarobić, żeby no możliwie tutaj jak najwięcej no zarobić, żeby jak najszybciej tutaj w coś kolejnego zainwestować, żeby to gospodarstwo po prostu no maksymalnie tutaj jak najbardziej rozwinąć. Dobrze, czyli uprawione już mam. Zjadę sobie oczywiście zestawem na gospo. I wezmę sobie teraz Deutz-Fahra właśnie.
Czyli mój ostatni tutaj nabytek. I podczepię sobie właśnie rozsiewacz nawozów. I posieję tamte dwa pola właśnie. Na tych dwóch polach rozsieję nawóz. Żeby to tak wiecie, do zasiewu miało już ręce i nogi, jak to się mówi. Ale widzę, kurczę, sobie daje radę z nawozem, na przykład tutaj z rozsiewaczem bez problemu Deutz. Gdzie się martwiłem, jak to sobie poradzi ten ciągniczek. A jednak sobie radzi, więc może jeszcze jakąś tutaj, że tak powiem, pracę, zadania mu się znajdzie na gospodarstwie. Zanim będę sobie, wiecie, zmieniał na coś większego ten ciągnik. A do tego czasu myślę jeszcze trochę, do tego momentu tej zmiany, no, minie trochę czasu jeszcze. Aczkolwiek już wiem, że w transporcie i tutaj przy nawozach sobie poradzi.
Czyli, że tak powiem, do takich na razie drobniejszych prac na tej serii jest w sam raz. Więc to mogę powiedzieć wam, że póki co oczywiście to nie był najgłupszy, najgorszy taki zakup, bo jednak tutaj coś porobi, popracuje, coś mogę nim ogarnąć, a jednak odciąży trochę Challengera i John Deere'a, a przynajmniej John Deere'a.
No jeszcze troszkę i w sumie tutaj i to pole będzie ogarnięte, w sensie i uprawione, i nawiezione. O, ostatni przejazd powiedzmy i będzie jo. Już tu sobie, że tak powiem, pod wiatę zjadę z zestawikiem. Także co widzowie, tym oto widoczkiem będę kończył dzisiejszy odcinek. Oczywiście standardowo zapraszam, kto nie widział, na poprzedni odcinek, jak i zapraszam na Discorda kanału, link jak zawsze w opisie, a my widzimy się w kolejnym odcinku, także cześć, na razie, hej, trzymajcie się i do zobaczenia.